Wsadzę tutaj może trochę kij w mrowisko, bo o tym temacie bardzo mało się mówi, a mianowicie o seksualności, kobiecej seksualności i jak bardzo jest ona zawstydzona i owiana tematem tabu. W ogóle seksualność jest tematem tabu i najchętniej nikt na ten temat by nie mówił, bo nie wypada. Pomimo tego, że mamy bardzo duże skrajności, z jednej strony w ogóle lepiej tematu nie dotykać, a z drugiej strony ta seksualność wylewa się na ulicę, to nie ma tutaj takiego zdrowego podejścia. W przypadku kobiet w ogóle jest to historia bardzo zaburzona, ponieważ my jako dziewczynki już od małego jesteśmy uczone, że nie jest to zdrowy temat, nie jest to fajny temat, trzeba się wyłączać z tego, trzeba tego unikać, nie wolno tam zaglądać, więc my tak naprawdę idąc do dorosłości nie wiemy za bardzo nic na temat własnej seksualności, nie umiemy się po niej poruszać, a ponieważ właśnie jest to zawstydzane, nie potrafimy z tego korzystać w sposób, który będzie nas um, odżywiał, który będzie nam pozwalał czerpać z życia więcej. Energia seksualna jest to energia życia, jest to energia twórcza. Jeżeli my mamy ją poblokowaną poprzez wstyd, poprzez zawstydzanie, to też mamy zablokowaną twórczość, naszą kreatywność. Nie będziemy też czerpać z życia w pełni, ponieważ ta energia właśnie, która napędza nas do życia, też jest w wycofaniu i uważam, że potrzeba o tym mówić, żeby kobiety miały świadomość, jak ważny aspekt naszego życia to jest. I ja w tym temacie, w temacie kobiet, kobiecego ciała, też energii seksualnej, będę rozmawiać, będę mówić na najbliższym webinarze, dokładnie w sobotę czwartego, czyli jutro, o tym, jak wstyd właśnie wpływa na te obszary, więc jeżeli jesteś zainteresowana, to zostaw komentarz pod tym filmem, a ja wyślę Ci szczegóły.